Witam bardzo serdecznie, jestem Burial i zapraszam na kolejny poradnik z gry HITMAN World of Assassination. Dzisiaj zajmiemy się zadaniem Elusive Target Arcade, gdzie nadal możemy zagrać sobie taką mini kampanię trzyczęściową Uroborosa związaną z Elusive Target The Undying w postać zabójcy, w którego wcielał się Sean Bean. Pierwszy przebieg tej misji, no tutaj jest analogiczny do tego, co pokazałem w poradniku do samego Elusive Target, to znaczy mamy Marka Fabę zabić za pomocą pióra Kronstadt. Żeby nie powielać dokładnie jeden do jednego tego scenariusza, który tam wykonałem, wprowadzam tutaj minimalną zmianę i zabieram dodatkowo jakąś walizkę, albo pustą, nawet mogła być pusta walizka, ale zabieram Kalmera, bo on będzie na wyposażeniu potrzebny do misji numer 3, więc tak będzie się prezentowało wyposażenie do wszystkich trzech podejść.
Good afternoon, 47. Your target is already inside the Miami Bayside Center. Faber has a full day of meetings planned, and we do not want to risk losing him. Take your time with this one. Dave Reddy, our informant, is waiting for you in the reception area. If you like, he can lead you to a meeting where Faber will be in attendance. What you do from then on is up to you.
Więc korzystamy tutaj z tej podpowiedzi i tego kreta, którego mamy w filmie Kronstadt.
Be mindful. He will not wait around for long.
Pierwsze, co należy zrobić, to zdobyć odpowiednie przebranie i zagadać właśnie do Dave'a tutaj w lobby Kronstadt.
You must be Dave Reddy.
Ah, yes, you're the one I've been expecting. The special guest.
I am.
Okay, so like I told your superiors, I can get you inside the meeting, but that's it. What you do from there is up to you. Got it?
Just how I like it.
All right, that outfit looks appropriate. Now let's go. They're expecting us upstairs.
No tak, ja tutaj jeszcze pokuszę się o zniszczenie tamtej kamery. Mam nadzieję, że uda mi się jednym strzałem. Strażnik tam został, ochroniarz zaalarmowany, ale on nic tam sobie nie zrobi.
This guy's with me.
Z tego my sobie przejdziemy właśnie.
Damn.
Dave nas wprowadził do środka i biegniemy już po prostu dalej do laboratorium.
Tutaj jest jeden pracownik Kronstadt, który mógłby nas rozpoznać.
Still some of my finest work.
Czasem on tutaj podchodzi do tej kawiarni. Tutaj trzeba uważać na kamerę.
Hello, HR? Yes, it's Finn Wheeler down at the Bayside Center.
Dobra, przebiegłem i wparowujemy tutaj do labu.
Listen, I realize this trivial, but
Zamykamy drzwi, jedne, drugie. Tu można sobie kartę bezpieczeństwa wziąć i czekamy, aż tutaj ten naukowiec kierujący tymi badaniami wejdzie do pomieszczenia. On ma na sobie nasze kolejne przebranie, które umożliwi nam swobodny dostęp do dalszej części laboratorium. Teraz go odsuwamy tutaj kawałeczek. Właściwie to w tym scenariuszu możemy go tutaj schować od razu. Bierzemy jego przebranie. Walizka. Zamykamy te drzwi koniecznie, żeby tam nikt z korytarza nie zauważył, co tutaj zrobimy. I czekamy, aż ten jeden z naukowców wejdzie do pomieszczenia serwerowni, a ten tutaj tyłem będzie odwrócony do nas. Są rozdzieleni, więc możemy się ich pozbyć. Można te ciała spokojnie zostawić w serwerowni, nie trzeba tam chować ich po szafach. Nikt tutaj nie wejdzie w czasie trwania dalszej misji. I teraz przygotujemy tutaj to pomieszczenie. I właśnie tak. Tutaj zostawiamy jeden nasz pistolet. Kawałek dalej puszczamy Kalmera. Ja walizkę zostawiam, żeby nie wprowadzała zamieszania. Tutaj trzeba uważać, bo idzie osoba, szef Kronstadt chyba, o ile pamiętam, który może nas rozpoznać.
Only to slip away unseen. Yeah, that's more like it.
Ale dobra, to tutaj zamykamy te drzwi. I idziemy do salki konferencyjnej, w której kończy się briefing Marka Faby, czyli zabójcy o pseudonimie The Undying, czyli taki, na którego wielokrotnie go zabijano, ale zawsze powracał.
Been dishing out malicious rumors about my good friend Bob Knox. Did some digging, and it turns out
Co ciekawe, tutaj widać, tak,
That is Mark Faber,
he's publishing a book about the
zwróćcie uwagę na jego twarz, on nie ma tej
possibly the most elusive man in the
beginning of Kronstadt Industries.
opaski na oko. To jest nasze
history of the
Completely
pierwsze
ICO.
ridiculous.
podejście, gdzie właśnie mamy go zabić za pomocą pióra właśnie wbitego właśnie przez oczodół do mózgu.
Yeah, even written a hard stop on the growth of our stock. He's been putting out some very quotable things in the media lately.
So, Knox is looking to protect the bottom line. This Zukov fella, he's enjoying the limelight. There was a press conference a week ago, yeah?
Huh, you've really done your homework. You're right. He's showering in media attention. Is that going to be a problem?
On the contrary, I prefer public consultations. Nowhere better to hide than in the middle of a spectacle.
Well, then this is your bluebird, my friend.
I think I'll just head over to that new fella and have a look at the equipment. I'll come back.
Hi, it's me. I've got the new act lined up. You've reviewed the plans. It's very public because the target is public. I want a big audience for this one. We'll hire extras as props, telling them it's for a TV show, add cameras for effect. Getting their assassin in place is all down to social engineering, and that's my headache, not yours. Just make sure the replacement cadaver is where I indicated, all right? Once Sukov's gone up in smoke, I'll reveal myself to the would-be assassin, get him in the elevator, and he'll take his shot once upstairs. And that's your cue. Good. I've got a ton of things to prepare at my end today. Hi.
No dobra, i teraz tam wysłuchaliśmy sobie, podsłuchaliśmy jego rozmowę. Teraz czekamy, aż wejdzie tu do laboratorium.
I'll talk to you later.
Oczywiście zobaczy broń.
Hey, wait a minute.
I w ten sposób
Not the sort of thing you want to leave lying around.
Good.
odseparujemy go od jego strażników.
I've got a ton of things to prepare at my end today. I'll talk to you later.
Teraz musimy tylko do niego zagadać
Mr. Faber.
Yes. You're the weapons designer.
Absolutely.
Smashing. Let's have a look at what you've got.
i wykazać się chwilą cierpliwości.
I know the designs I sent were unique, but I figured you would appreciate the challenge.
I'm always up for a challenge, Mr. Faber.
So, where to begin?
I'll leave that entirely up to you, Mr. Faber. I'm all about freedom of approach.
Very well.
No teraz podchodzi tutaj do stołu laboratoryjnego, gdzie jest to pióro.
Right, let's have a look at the...
I mission accomplished. Dla pewności możemy ukryć jego ciało właśnie jeszcze jako drugie w tej skrzyni, tak żeby...
Target eliminated. Hopefully, this will be the last time we have to deal with Mr. Faber.
Nie wiem, jak tutaj jest timing tych strażników, którzy wrócą w to miejsce.
The money is being transferred now, 47. Time to find an exit.
O, właśnie wracają, tak? Więc mogliby znaleźć ciało. Dobra. I uciekamy, nie dając się nagrać tej kamerce. Tutaj ten pracownik Kronstadt już nas nie rozpoznaje, bo zmieniliśmy strój. Nasze przebranie na laboranta, więc on nie zna laborantów, więc nie może rozpoznać, że to ktoś się przebrał obcy. Tu mamy kamerę zniszczoną wcześniej, więc spokojnie możemy się wydostać z firmy Kronstadt. I do któregoś wyjścia, ja klasycznie idę do głównego wyjścia, do głównej bramy przy torze wyścigowym.
Hey, hey.
Jak widać, renoma Marka Faby, czyli zabójcy The Undying, no nie jest tutaj bezpodstawna, co się uwidoczniło w naszym przypadku. Wydawało nam się, że zabiliśmy go, przebijając jego oko do mózgu długopisem firmy Kronstadt, ale on, jak się okazało, przeżył. Rana została opatrzona i musimy ponownie powtórzyć naszą misję. Nie mamy żadnego dodatkowego celu. Tutaj metoda teraz już jest dowolna. Ja do wyposażenia dodaję klucz elektroniczny. On jest opcjonalny, nie jest do końca potrzebny, ale znacznie ułatwia, jeżeli go macie. Dobrze, no to jedziemy z poprawką. Na początku pominę wstęp Diany. Początek jest taki sam, zdobywamy przebranie, zagadujemy Dave'a, niszczymy kamerę i wtedy zaczyna się dopiero różnica.
Good afternoon, 47. Dave Reddy, our informant, is waiting for you in the reception area. If you like, he can lead you to a meeting where Faber will be in attendance. What you do from then on is up to you. Be mindful, though. He will not wait around for long.
You must be Dave Reddy.
Ah, yes, you're the one I've been expecting. The special guest.
I am.
Okay, so like I told your superiors, I can get you inside the meeting, but that's it. What you do from there is up to you. Got it?
Just how I like it.
All right, that outfit looks appropriate. Now let's go. They're expecting us upstairs.
Dobra. Chowamy się tutaj, jak on tam parę kroków zrobi, to możemy zniszczyć kamerkę. Tak na wszelki wypadek, w razie bym nie niszczył systemu CCTV na górze. A nie zawsze jest to konieczne. Tu jest druga kamera, którą też należy zniszczyć. Bierzemy łom. On nam posłuży tutaj, żeby dostać się do drugiej sekcji tutaj mapy. Teraz przełączamy się na monetę. Moneta posłuży nam do odwrócenia uwagi strażnika, który jest na górze. Ten ochroniarz, tak, da nam dostęp do reszty części budynku, jego strój. Tam rzucamy monetkę, bo on tutaj stoi, on to zauważy. Potraktujemy go łomem.
Zbieramy wszystko. Jego przebranie. Ciało proponuję przesunąć, bo tam w pomieszczeniu jest druga postać. Czasami jest, że jak się otworzy te drzwi, to on to może zauważyć.
In Colorado, a discovered
Przechodzimy tutaj przez okno. Jest tak, że musimy zdobyć zdjęcie Marka Faby.
Yeah, Knox wants it like that. He has this issue with his left eye. You know, the one that got burnt in the accident way back.
Dobra, tam jest strażnik. Uwaga, on się zaraz odwróci w naszą stronę.
Apparently it dries out in low humidity or something, so anyone messes with the AC.
Stanąłem tak, on ma cykl, chodzi tam wokół.
Seriously?
Man,
Hey, watch it.
Tak, tak.
yeah, Knox wants it like that.
Na tym biurku leżą akta, w których jest zdjęcie Marka Faby.
He has this issue with his left eye.
Ono nam posłuży do zaprogramowania androida bojowego, żeby obrał go za cel w laboratorium piętro niżej.
You know, the one that got burnt in the accident way back. Apparently it dries out in low humidity or something, so anyone messes with the AC, Knox gets real cranky.
Ten strażnik tutaj odchodzi dalej.
Like, you're fired kind of cranky, you know what I mean?
Yeah, got it.
Jak obserwujemy, jak się ruszy teraz. Dobra, możemy wejść. Zbieramy zdjęcie tutaj z tej strony, tam są jeszcze jedna akta, ale chodzi tutaj o te. I odtwarzamy naszą drogę. Ja proponuję tutaj wejść, poczekać, aż ten strażnik pójdzie usiąść na zewnątrz. I wtedy możemy zniszczyć tutaj system CCTV, tak na wszelki wypadek tylko. Tak jak mówiłem, część rzeczy tutaj jest opcjonalna. Wszystko zależy od tego, jak chcemy wykonać. Tu można zejść na dół. Jesteśmy piętro niżej i uważamy na strażnika.
Thank you, Chico. Ship to his
Tutaj nie ma już kamery, więc można swobodnie przebiec.
Hello, HR? Yes, it's Finn Wheeler down at the Bayside Center.
I teraz tak, tu jest część laboratorium, tam jest robot bojowy i teraz tak, ja mam ten klucz, ale nawet nie muszę go wykorzystać, bo mogę się w drzwiach minąć z tym naukowcem. I tutaj ważne jest tak, musi być sytuacja, że wszyscy są odwróceni plecami, żeby nikt tego nie zauważył, prawda? Zaprogramowaliśmy Androida, żeby za cel obrał Marka Fabę. On tutaj już idzie, wejdzie, pogada z naukowcem i zostanie zabity przez niego. Więc ja tutaj na spokojnie udaję się już na dół
How Knox and his goons have been seemingly bathing in Fountain View all morning.
elected government. A question which has spawned several
do wyjścia.
Wszystko mamy już ustawione. Robot wykona zlecenie za nas. To jest naprawdę czysta robota.
Man, Kronstadt sure gets some mean-looking motherfuckers to run their security.
I tutaj przy wyjściu po prostu zaczekamy, aż misja zakończy się sama. No i koniec.
Target eliminated.
No kurczę, nadal wygląda na to, że Undying jest nie do zabicia. No, taki die hard trochę, nie? Musimy jeszcze raz poprawić go. To zrobimy z przyjemnością, ale tym razem mamy dwa utrudnienia. Nie możemy zmienić stroju naszego początkowego, który sobie wybierzemy i nikt nie może zauważyć nas podczas wykonywania nielegalnej czynności. Więc tutaj ja wracam do ustawienia z walizką jakąkolwiek i w walizce biorę sobie Kalmera, którego użyjemy do unieszkodliwienia strażników. Jedźmy dalej. Pomijam wstęp Diany, bo tutaj nie będziemy w ogóle korzystać z tego scenariusza z Dave'em Ready.
Good afternoon, 47.
Musimy poradzić sobie całkowicie inaczej.
Dave Reddy, our informant, is waiting for you in the reception area. If you like, he can lead you to a meeting where Faber will be in attendance. What you do from then on is up to you. Be mindful, though. He will not wait around for long.
Karta dostępu. Dzięki temu dostaniemy się tutaj. Kamera.
Jeśli dobrze się zgraliśmy czasowo, to możemy, czy tam w okolicach właśnie 40 sekundy, to możemy szybko wbiec tutaj. O, udało się. Teraz wchodzę tutaj i czekam, aż ten strażnik tam dalej wejdzie do pomieszczenia. Stanie bokiem, a tam zamkną się za nim drzwi. Ogłuszamy. Odciągamy go na bok. Nie trzeba go schować do szafy, trzeba uważać, żeby instynktownie nie nacisnąć przycisku zmiany stroju, bo to nam od razu psuje wszystko. Bierzemy Kalmera i tego kolesia w momencie, kiedy nie patrzy, usypiamy. Czekamy, aż wyjdzie drugi i też go usypiamy.
What the? Command, reporting a possible situation. At first glance,
Bierzemy walizkę. Mark Faber stoi tam, siedzi tam w środku. Musimy tutaj ją bliziutko. O. I najlepiej by było, żeby nie zauważył tutaj tych ciał. Musimy podejść i otworzyć drzwi.
Huh, strange.
Drzwi się zamknęły.
That is Mark Faber, possibly the most elusive man in the history of the ICA.
Mam nadzieję, że udało się go załatwić.
Target eliminated.
W tym momencie
Hopefully, this will be the last time we have to deal with Mr. Faber. The money is being transferred now, 47.
musimy uważać
Time to find an exit.
i ostrożnie teraz, bardzo ostrożnie wydostać się z firmy Kronstadt. Powinno się to udać, odtwarzając nasze kroki wstecz.
That's fine now. Diagnostic. Revert to test target.
Już jesteśmy bezpieczni.
Welcome. The Kronstadt Exhibition. And here we have reached the Kronstadt Bayside Center, a remarkable building and
Miejmy nadzieję, że trzecie podejście było na tyle skuteczne, że The Undying już nie powróci.
Okay, we're back. Want to go back down the underpass to the Kronstadt Bayside Center?
Wykonane. No dobrze, to by było na tyle, jeśli chodzi o poradnik do gry Hitman World of Assassination. Jeśli będą się pokazywały kolejne Elusive Target, czy kolejne takiego typu rzeczy, to będę starał się nagrać jakiś filmik i coś wam opublikować. Bardzo wam dziękuję, żegna się z wami Burial, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!